Witam Państwa po raz kolejny. Dzisiaj materiał będzie krótki, ale w kategorii ludzie tamtej epoki chciałem Państwu wspomnieć o pewnej osobie, która jest upamiętniona w dosyć charakterystyczny sposób. Myślę, że jeżeli chodzi o miasto kolejarzy, miasto słynące z tego, że kiedyś było węzłem, bardzo ważnym węzłem kolejowym, miasto, które ma na, jako wizytówkę dawną lokomotywę, a także miasto, w którym niedawno pożegnano hucznie odchodzącego na emeryturę jednego z maszynistów, że takie miasto powinno troszeczkę znać historię swojego kolejnictwa. Tutaj musielibyśmy oczywiście jak zawsze wy-, wybrać się na cmentarz. Zapraszam Państwa na cmentarz przy kościele Świętego Mikołaja. Tam pośród różnych nagrobków znajdziemy nagrobek yy, znajdujący się na podwójnym grobie małżeństwa o nazwisku Lux. No prawdopodobnie nagrobek jest z lat czterdziestych, ponieważ pani Dorotea Lux zmarła w czterdziestym pierwszym roku, więc logicznie rozumując, nagrobek został postawiony albo w czterdziestym pierwszym roku, albo troszeczkę później. W każdym razie pani Dorotea Lux to nie powiem, że nas nie interesuje, tylko była żoną osoby, która nas interesuje, a interesuje nas druga osoba, która jest w tym grobie, pan Heinrich Lux. Yy, oprócz tego, że wspaniały ojciec i tak dalej, to był maszynistą z Kandrzina. Urodził się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku, zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. Heinrich Lux, maszynista z Kandrzina. W sumie jest to jedyny taki, jedyne świadectwo, pozostałość po tej osobie i po tym przedwojennym kolejnictwie, bo tych dokumentów czy jakichś tam zapisków mamy bardzo mało, informacji właśnie takich, które by nam ufizyczniały, łączyły nas jakoś z danymi osobami, które tu kiedyś mieszkały i tworzyły to miasto. Poszedłem troszeczkę dalej w poszukiwaniu pana Heinricha Luxa i w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku wydano książkę meldunkową z różnymi informacjami i tam między innymi znalazłem właśnie naszego maszynistę, który mieszkał wtedy na Eichendorffstrasse trzy. No i przyznaję bez bicia, że nie wiedziałem, gdzie jest w Kandrzinie, gdzie była w Kandrzinie dawna Eichendorffstrasse trzy, już pomijając numer, ale dzięki pomocy ludzi z Facebooka ustaliliśmy, wspólnie, prawda? Że Eichendorffstrasse to obecna ulica Karola Miarki. No i tutaj się tak moglibyśmy poszukać, który to budynek ma numer trzy. Tam jest budynek o numerze trzy. Tylko jest pytanie, czy to jest dokładnie ten budynek, ponieważ to z tą ulicą jest taka ciekawostka związana, że na starych mapach Kandrzina, które wydawane były przed wojną i one co prawda, one tam w sumie od dwudziestego roku to są w kółko te same klepane i się nic na nich nie zmienia, więc to jest trudno powiedzieć. Ja zajrzałem do mapy z czterdziestego któregoś roku, ale ona tak samo wygląda jak ta z trzydziestego. Mniejsza z tym. Na starych mapach Kandrzina ta ulica Eichendorffstrasse jest taka wygięta i ona nie, nie, nie wpada, że tak powiem, z Karola Miarki prosto, jak dziś, z dzisiejszego Karola Miarki prosto w Grunwaldzką, tylko ona wpada gdzieś tam w połowie, w połowie tego takiego budynku, który teraz jest wzdłuż Jana Pawła postawiony, ten taki biurowiec, tak? Obok niego stoi ten wielki wieżowiec, po, po, popularnie nazywany kolejowym. I tu jak się przyjrzymy, to ta uliczka skręca w głąb i są przy niej różne budynki. I prawdopodobnie faktycznie ten budynek, który obecnie jest Karola Miarki trzy, w przeszłości też był Eichendorffstrasse trzy. Także tu możemy sobie porównać mniej więcej, jaki był układ uliczek, ale przede wszystkim y, pamiętajmy, że y, jedynym w sumie do dzisiaj udokumentowanym, upamiętnionym maszynistą z dawnego y, Kandrzina był Heinrich Lux i jego grób znajduje się nadal na cmentarzu przy kościele Świętego Mikołaja w Kędzierzynie. Dziękuję Państwu za uwagę.